Cześć i czołem kluski z rosołem. Słuchasz Polski Daily, podcastu dla osób, które uczą się języka polskiego, interesują się Polską, polską historią, społeczeństwem i językiem i wszystkim związanym z Polską. Nazywam się Paulina Lipiec, jestem nauczycielką języka polskiego, prowadzę stronę internetową z materiałami do nauki tego języka w w w kropka polski daily kropka e u i jestem też autorką różnych opowiadań, fikcyjnych historii, które pomagają uczniom na całym świecie uczyć się języka polskiego. Dobra informacja dla tych, którzy mnie znają właśnie dzięki opowiadaniom. Wróciła mi wena, wróciła mi inspiracja. Zaczęłam pisać nowe opowiadanie, które prawdopodobnie jeszcze w tym miesiącu pojawi się w formie e-booka na Kindle. Już teraz możecie kupić, y, trzy opowiadania na Amazonie, a to będzie kolejne. Jeszcze Wam nie powiem, o czym będzie, przekonacie się dopiero, kiedy skończę. Ale jestem bardzo podekscytowana. Dzisiejszy odcinek nie jest fikcyjny, jest całkowicie autentyczny. I czuję się strasznie głupio, że o tych ludziach i o tej historii dowiedziałam się dopiero stosunkowo niedawno. Jest duża szansa, że wiedzieliście o nich przede mną. Nie wiem dlaczego o tych ludziach nikt, nikt nie mówił w mojej polskiej szkole ani na studiach. A przecież miałam kursy historii Polski. To jest piękna historia, bardzo inspirująca i podnosząca na duchu. To co? Chcecie posłuchać? Zaczynam. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku w warszawskim zoo urodziła się słonica. Była dwunastym słoniem urodzonym w zoo na świecie, dlatego, y, nazwali ją Tuzinką. Tuzin to po polsku dwanaście, to znaczy dwanaście można na przykład kupić tuzin jajek. Oprócz Tuzinki, jej rodziców, Kasi i Jasia, w warszawskim ogrodzie zoologicznym mieszkało około pięciuset zwierząt. A całym tym zwierzyńcem zarządzało małżeństwo Antonina i Jan Żabińscy i to właśnie o nich będzie dzisiejszy odcinek. Jan urodził się w bogatej polskiej rodzinie. Jego ojciec, prawnik, nie przepadał za zwierzętami. Nie lubił zwierząt.
Matka wręcz przeciwnie, kochała zwierzęta i tą miłością zaraziła syna, który już jako dziecko najbardziej lubił w szkole lekcje przyrody i przynosił do domu kijanki. Wkładał je do słoika i czekał, aż urosną z nich żaby. Wbrew oczekiwaniom ojca, Jan nie został prawnikiem, ale poszedł na studia rolnicze. Nie dlatego, że chciał chować krowy czy świnie, mieć farmę, gospodarstwo, ale kiedy przyszedł jego czas, żeby pójść na studia, wybuchła pierwsza wojna światowa i nie miał za dużo wyboru. Nie było aż tylu otwartych kierunków. Na studiach poznał swoją przyszłą żonę, Antoninę, której również wielką pasją było, były zwierzęta, a konkretnie pomaganie chorym i osieroconym zwierzętom. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku otwarto warszawskie zoo. Jego pierwszy dyrektor, na nieszczęście, kiedy pracował ze zwierzętami, przeziębił się, dostał zapalenia płuc i kilka miesięcy po otwarciu umarł. I wtedy to stanowisko zaoferowano Janowi, który przyjął je, ale postawił jeden warunek. Chciał najpierw przez kilka miesięcy podróżować po świecie i obserwować najlepsze ogrody zoologiczne. To doświadczenie z pewnością pomogło mu zmodernizować em, ogród zoologiczny i zapewnić zwierzętom dobre warunki życia. Kiedy Jan zajmował się administrowaniem zoo, Antonina pisała książki dla dzieci i młodzieży, które stały się bardzo popularne i zaraziły miłością do zwierząt wiele polskich dzieci. Dzięki ich pracy do zoo przychodziły tłumy warszawiaków, żeby zobaczyć niedźwiedzie, kangury, żyrafy czy rysie. Rysie to takie dzikie koty, jedyne dzikie koty, które mieszkają na terenie Polski. To właśnie rysie były najbliższe sercu Antoniny, ponieważ kilka z nich zostało niestety osieroconych przez matkę i to ona musiała się nimi zajmować. Miała miękkie serce do małych zwierząt, do dzieci zwierząt. Na przykład raz, kiedy były w zoo małe lwiątka i ich matka, lwica, nie chciała się nimi zajmować, to Antonina poprosiła o mleko swoją własną siostrę, która niedawno urodziła dziecko. I w ten sposób lwiątka przeżyły.
Prawdopodobnie dlatego, że Antonina najbardziej kochała Rysię, to kiedy w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku urodził się Żabińskim syn, nazwali go Ryszard. Zdrobniale Ryś. Ryś, tak jak rodzice, czuł się bardzo swobodnie wśród zwierząt. W ich domu, w modernistycznej willi, która nazywała się Dom pod zwariowaną gwiazdą, zawsze były zwierzęta. Kot ze złamaną łapą, papuga ze zwichniętym skrzydłem czy przeziębiony kruk. Najlepszym przyjacielem Ryśka był natomiast borsuk. Jan również miał słabość do borsuków i chętnie opowiadał o nich w audycjach, które prowadził w radiu. Mówił tam też na przykład o żubrach, bo co ciekawe, jeszcze w tamtych czasach żubry były zagrożone. Cały gatunek był zagrożony, ale dzięki staraniom między innymi właśnie Jana Żabińskiego udało się zwiększyć populację żubrów i wypuścić je na wolność. Prawdopodobnie gdyby nie on, nie mielibyśmy dzisiaj tego zwierzęcia w Puszczy Białowieskiej. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku bombardowanie Warszawy było tragedią nie tylko dla ludzi, ale także dla zwierząt. Część z nich zginęła, w tym Kasia, matka Tuzinki. Część zwariowała ze strachu, w tym Jasiek, ojciec Tuzinki. I niestety pracownicy zoo musieli te zwierzęta zabić. Jeszcze inna część uciekła z zoo i mieszkańcy Warszawy widzieli grupę strusi, bobrów, wilków, wielbłądów i lisów uciekających ulicami Warszawy w różnych kierunkach. Niektóre z nich udało się złapać, ale niestety wcale nie znaczyło to, że były bezpieczne. Wkrótce po kapitulacji Warszawy do zoo przyjechał em, dyrektor zoo z Berlina, którego Żabiński dobrze znał i uważał za przyjaciela. Miał nadzieję, że dzięki tej znajomości uda mu się zabezpieczyć swoje zwierzęta, ale mylił się. Mężczyzna nakazał zabicie słabych zwierząt i przetransportowanie silnych do zoo w Berlinie. Do Niemiec wyjechała też Tuzinka, która przeżyła tam tylko cztery lata. Warszawskie zoo zostało puste.
Jan Żabiński był pewien, że Niemcy szybko zrobią użytek z terenu pustego zoo. Na szczęście wpadł na pomysł, który pozwolił mu nadal zarządzać tym miejscem. Oczywiście w nadziei, że wojna szybko minie i będzie można odbudować ogród. Przydały mu się umiejętności, które zdobył na studiach rolniczych. Otworzył tuczarnię świń. To jest taką, taką fermę, gdzie hodował świnie. Wyjaśnił Niemcom, że dzięki temu będą mieć na miejscu świeżą wieprzowinę i ten pomysł bardzo im się spodobał. Ten plan miał też drugie dno. Dzięki dostępowi do mięsa Jan mógł je dostarczać Żydom w getcie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku otworzono w Warszawie getto dla Żydów. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku mieszkało tam w tragicznych warunkach około czterystu pięćdziesięciu tysięcy Żydów. Około trzystu tysięcy z nich zginęło w obozach zagłady, a reszta umarła z głodu i wycieńczenia w getcie. Na jedną osobę żydowskiego pochodzenia w getcie przypadało sto osiemdziesiąt cztery kalorie dziennie. To jakieś dwie i pół kromki chleba. W jaki sposób Żabiński miał w ogóle dostęp do getta, skoro był Polakiem? Na pozór Jan był dobrym obywatelem okupowanego miasta. I dzięki temu został dyrektorem parków miejskich w Warszawie. Z tego powodu mógł wchodzić do getta. Pod przykrywką wywożenia odpadów zielonych z tego miejsca i dzięki temu, że strażnicy uważali go za dobrego znajomego niemieckich oficerów, bo czasami się z nimi pokazywał tam, udawało mu się też wywozić stamtąd ludzi. Jedną z pierwszych osób, które Jan chciał uwolnić, był jego przyjaciel z czasów szkolnych, entomolog Szymon Tenenbaum, który był znany ze swoich prac naukowych dotyczących owadów. Jednak Tenenbaum nie chciał uciec i zmarł w getcie w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Żabiński później wyprowadził z getta jego żonę, Eleonorę.
Eleonora Tenenbaum i inni ludzie trafiali pod dach willi Żabińskich w zoo. Nie mówiłam wam wcześniej, ale willa była nie w innej części miasta, ale w samym zoo. Ten dom teoretycznie nie był najlepszym miejscem do ukrywania się. Miał duże okna, których domownicy prawie nigdy nie zasłaniali. Nie miał specjalnych skrytek pod podłogą czy w ścianach, ale miał piwnicę, a w piwnicy były korytarze do innych miejsc w zoo. Na terenie domu i ogrodu ukrywało się w sumie około trzystu osób. Początkowo głównie w samym domu. Na tyle, ile mogli, funkcjonowali, próbowali funkcjonować normalnie i nie spędzali całego czasu w ukryciu. Musieli być jednak bardzo czujni i obserwować otoczenie. Też dlatego, że zoo i dom znajdowali się blisko różnych jednostek militarnych e, nazistów. Więc Niemcy bywali i jeździli samochodami wokół zoo dość często. Kiedy na horyzoncie pojawiało się jakieś zagrożenie, na przykład jak wtedy, kiedy Niemcy szukali, em, szukali po okolicznych domach złodzieja, Antonina siadała do pianina i grała. Kiedy grała melodię Jedź, jedź, jedź na Kretę Offenbacha z jego operetki pod tytułem Piękna Helena, to oznaczało, że trzeba było się ukryć i siedzieć cicho, bo jest niebezpiecznie. Większość gości Żabińskich nie spędzała u nich dużo czasu. Czasami tylko kilka dni albo i mniej, bo Jan intensywnie pracował nad znalezieniem dla nich innego schronienia. Oczywiście po to, żeby móc wyprowadzać z getta kolejnych, yy, kolejnych ludzi. Czasami było to trudne, wymagało czasu i, i finansów. I z braku miejsca ludzie musieli się chować w klatkach dla zwierząt. Ryszard, Ryś, który bardzo pomagał rodzicom i roznosił ludziom jedzenie, spotkał kiedyś w klatce dla bażantów nowych uciekinierów. Przedstawił im się, bo był grzecznie, grzeczny, dobrze wychowany. Powiedział: dzień dobry, jestem Ryś. Na co chłopak w klatce odpowiedział: miło mi, ja jestem bażant.
Wśród ukrywających się byli przypadkowi ludzie, ale też przyjaciele Żabińskich. Na przykład znana rzeźbiarka Magdalena Gross, która przed wojną spędzała dużo czasu w zoo. Obserwowała zwierzęta, aby je później rzeźbić i często konsultowała się z Janem na temat anatomii. W czasie, kiedy ukrywała się w ich domu, również rzeźbiła. Ze względu na ich przyjaźń mogła zostać u nich trochę dłużej, ale niestety popełniła błąd. Wyszła z domu w złym momencie i zobaczył ją pracownik tuczarni świń. Polak, ale wiadomo, wśród Polaków było sporo szmalcowników, czyli osób, które chętnie informowały Niemców. Janowi i Antoninie było bardzo przykro, ale musieli poprosić Magdalenę, żeby się wyprowadziła. Znaleźli dla niej inne schronienie i całe szczęście artystka przeżyła wojnę. Jednymi z ostatnich gości była rodzina byłego boksera Samuela Koenigsweina. Koenigsweinowie ukrywali się w innych domach, ale mijał czas i skończyły im się pieniądze. Nikt nie chciał ryzykować swojego życia i życia swoich dzieci za darmo. No, prawie nikt. Dodatkowym problemem Koenigsweinów było to, że mieli typowy wygląd Żydów. Mieli czarne oczy, śniadą cerę, czarne włosy. Żabińscy przyjęli ich pod swój dach i potem znaleźli im nowe lokum, a także załatwili im polskie dokumenty. Ale był jeden problem. Żeby pojechać do nowego schronienia, musieli chociaż trochę wyglądać jak Aryjczycy. Antonina wpadła na genialny pomysł. Zdecydowała, że pofarbuje włosy gościom. Pofarbuje je na blond, utleni je. Nałożyła całej rodzinie na włosy farbę i zadowolona czekała na rezultat. Wszyscy byli w szoku, kiedy po umyciu głowy włosy okazały się rude. Mamo, oni wyglądają jak wiewiórki, powiedział Ryś i tak zostało, że na Koenigsweinów mówiło się wiewiórki. Cała czwórka musiała obciąć włosy.
I na szczęście udało im się. Wszyscy przeżyli. Po latach Moshe Tirosh, syn Samuela Koenigsweina i jedno z uratowanych dzieci, mówił, że jak tylko zobaczył Antoninę, wiedział, że jest aniołem i że dzięki niej przeżyją. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku wybuchło Powstanie Warszawskie. Antonina razem z nowonarodzoną córką, Teresą, wyjechały z miasta. Jan jako żołnierz Armii Krajowej walczył i został ranny. Został postrzelony prosto w szyję. I chyba tylko cudem przeżył, a do tego kula z pistoletu przeszła na wylot i nie uszkodziła ani kręgosłupa, ani żadnej tętnicy. Większość powstania spędził w szpitalu, a potem trafił do obozu dla jeńców, czyli dla więźniów wojennych. I tam umilał czas swoim nowym kolegom, swoim współwięźniom opowieściami o zoo i zwierzętach. Po zakończeniu wojny nowe władze zaproponowały Żabińskiemu, żeby ponownie zajął stanowisko dyrektora. Zgodził się, ale już od początku ta współpraca się nie układała. Nie chciał pracować z komunistami i w końcu zrezygnował. Podał się do dymisji w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku. Od tamtej pory oboje z Antoniną zajmowali się badaniami i pisaniem książek o zwierzętach. Jan regularnie nagrywał też audycje o zwierzętach w radiu. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku Żabińscy otrzymali tytuł Sprawiedliwych wśród Narodów Świata, który jest przyznawany osobom. To jest taka nagroda, taki tytuł, który jest przyznawany osobom, które pomagały Żydom w czasie Holokaustu. W dwa tysiące siedemnastym roku został nakręcony film Azyl o Żabińskich. To film na podstawie książki Diane Ackerman pod tytułem, pod oryginalnym tytułem Zookeeper's Wife. Według Polaków ta książka jest dość zła i są lepsze książki na ten temat. No nie wiem. Myślę, że i tak warto, warto ten film obejrzeć. Mnie jest trochę szkoda, powiem szczerze, że żaden z polskich producentów filmowych nigdy nie wyszedł z inicjatywą nagrania takiego filmu. Ponieważ według mnie ta prawdziwa historia jest idealnym materiałem, materiałem na filmowy przebój. Także w Polsce. Czasami życie pisze Najbardziej interesujące historie. Jest mi też przykro, że nigdy nie uczyłam się w szkole o Żabińskich. Właściwie było tam bardzo mało informacji o Polakach pomagających Żydom. Cieszę się jednak, że odkryłam ich historię i mam nadzieję, że Tobie również się spodobała. A jeśli tak, to opowiedz o niej innym. Może porozmawiaj o niej em, ze swoim nauczycielem języka polskiego albo polskimi znajomymi. To już koniec tego odcinka. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za wysłuchanie go. Zachęcam Cię oczywiście do wejścia na moją stronę internetową i dołączenia do naszych klubów. Co weekend spotykamy się i ćwiczymy język polski. A tymczasem życzę Ci miłego tygodnia lub miłego weekendu. To już koniec i bomba. Kto nie słuchał, ten trąba. Cześć!